Pierwszym kręgowcem, który w ogóle trafił do Instytutu Paleobiologii, to był fragment szkieletu fitozaura. Historia była taka, że mniej więcej w 92 roku profesor Dzik ze swoim magistrantem Andrzejem Kaimem byli w Strzelcach Opolskich i zbierali środkowo-triasowe ramienionogi. I przypadkowo spotkali się z Robertem Niedźwieckim, specjalistą od rekinów z Wrocławia, który powiedział im, że słyszał o tym, że w Krasiejowie kolekcjonerzy znajdują skamieniałości i że to jest czynna kopalnia. Profesor Dzik od razu ze swoim magistrantem tam pojechali. I tak się w zasadzie zaczęły wykopaliska prowadzone przez Instytut Paleobiologii. Wcześniej tam skamieniałości zbierali najpierw to oczywiście robotnicy, którzy widzieli, że na taśmie po prostu opowiadali mi o tym, że widzieli, jak koparka pracowała taka z taką tarczą, ona nabierała te skamieniałości, później na taśmie one jechały i znajdowali. Też je znajdował licealista, który mieszkał w Krasiejowie, Krzysztof Spałek, ale jakoś nie znalazły się osoby, które by to jakoś dalej pociągnęły i dopiero rzeczywiście profesor Dzik później wydobył i opracował te skamieniałości z Krasiejowa.